Cześć kochani, witam Cię serdecznie w kolejnym dniu. A dzisiaj o czym? A dzisiaj porozmawiamy o szukaniu. Dlatego, że to jest taka bardzo fajna, no, nie fajna, fajna, nie fajna energia, w której ja bardzo długo byłam, czyli szukanie czegoś, że tak naprawdę uważamy, że czegoś nam brak i idziemy, aby coś znaleźć. I teraz, jak chcę Wam to wytłumaczyć? Chciałabym, żebyście sobie przypomnieli jakieś takie doświadczenie, jak odkrywacie nowe miejsca. Bardzo fajnie sobie przypomnieć coś takiego, jeśli chodzi o bycie dzieckiem, kiedy pierwszy raz idziesz zobaczyć jakieś miejsce, jakieś doświadczenie, ta cała ekscytacja w odkrywaniu tego doświadczenia. No i idziesz, doświadczasz, oglądasz to, poznajesz nowe osoby, nowe miejsca, zachwycasz się, jest to przygoda, nie wiesz, co się może dla ciebie wydarzyć. Po prostu idziesz i doświadczasz tej niesamowitej przygody. A to tu, a to tam, a to się dzieje, a tam to się dzieje. Po prostu jesteś. A teraz wyobraź sobie, że dzieje się taka sytuacja, że w trakcie tej przygody gubisz portfel, wracasz do tego miejsca, w którym byłeś, no i zgubiłeś portfel. I co się dzieje? I w tym momencie idziesz i szukasz, i szukasz tego portfela. Patrzysz, odnajdujesz tą drogę, którą szedłeś czy szłaś i idziesz i szukasz tego portfela i nie wiesz, co się wydarzyło. I tak naprawdę patrzysz, czy to ta droga, czy tamta droga, zastanawiasz się, gdzie ostatni raz widziałaś, czy widziałeś ten portfel i co się wydarza. No i załóżmy, że w tej sytuacji ten portfel się odnajduje i nawet jeśli on się odnajduje, to co się wydarza? Ty tak naprawdę w co możesz wejść? Możesz wejść w chronienie, że teraz musisz chronić wszystko, aby to się ponownie nie zgubiło, kontrolować to, co się wydarza. No i dlaczego o tym mówię i dlaczego ta historia? Dlatego, że my bardzo często nieświadomie jesteśmy w tym poszukiwaniu i chciałabym, żebyście poprzez tą historię, poprzez tą opowieść zrozumieli, że tak naprawdę jeśli szukamy, to nie jesteśmy w doświadczeniu, nie jesteśmy w przygodzie, nie jesteśmy w cieszeniu się tak naprawdę naszym życiem, tylko w chronieniu tego czy tamtego, czy poszukiwaniu, a każda z